27 czerwca na deskach sceny Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury wystąpiła aktorka teatru imienia Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie Anna Demczuk. Spektakl reżyserii Grzegorza Mrówczyńskiego „Mój Boski Rozwód” przyciągnął mnóstwo miłośników sztuki teatralnej. Mój Boski Rozwód to utkana z zaskakujących sytuacji, śmiesznych tekstów i wzruszających momentów historia Angeli, sympatycznej kobiety w średnim wieku, która nagle po latach spokojnego, ułożonego życia musi zmierzyć się z całkowicie nową dla siebie sytuacją, odejściem męża. Doświadczona zdradą małżeńską kobieta po rozwodzie na nowo odkrywa radości życia i swoją kobiecość.
Ja coraz więcej rzeczy przestawałam lubić w swoim mężu. Na przykład kształt jego głowy. Irytująco okrągła! No szczególnie od tyłu. Gładko okrągła z przylegającymi uszami. Och, czasami jak szłam za nim z tyłu, to nachodziła mnie nieprzeparta ochota, żeby rzucić czymś ciężkim w ten globus! Powiedziałam sobie, że jego odejście mam traktować jako wybawienie. Ale po 24 godzinach wpadłam w panikę. Wyglądało na to, że okrągła głowa i ta 24-letnia Meksykanka, która ledwie co mówiła po angielsku, już umościli sobie gniazdko. Głównym źródłem informacji była Mina, moja sprzątaczka, której siostra Lina, także sprzątaczka, została zatrudniona przez nieświadomą powiązań rodzinnych sekretarkę okrągłej głowy. No oczywiście, gruchająca para gołąbków, no przecież nie miała pojęcia o tym, że Lina jest szpiegiem. Lina przysięgła na głowę swoich dzieci, że nie zostanie podwójnym agentem. List od Maxa. Droga Angelo, od faceta, który nigdy przez całe życie nie zwracał się do mnie inaczej niż Aniele. Przykro mi, jeśli ten list cię zdenerwuje, ale dla mnie też nie jest to przyjemna sytuacja. Kiedy byłem za granicą, spotkałem kobietę, z którą oboje jesteśmy tego pewni, chcemy spędzić resztę życia. Jako katoliczka rozumiesz, że Rosa czuje się niezbyt komfortowo, mieszkając ze mną, podczas kiedy jestem wciąż z tobą formalnie związany. Dlatego chciałbym rozwodu. Sugeruję, żebyś wystąpiła z pozwem, a ja pokryję wszystkie koszty. Daj mi też znać, czy potrzebujesz jakichś pieniędzy, to zaraz wpłacę na twoje konto.
Mój Boski Rozwód to dowcipna i błyskotliwa komedia o miłości i zdradzie, o przyjaźni i przemijaniu, a także o tęsknocie i problemach w relacjach damsko-męskich. Spektakl przedstawiony w sposób niezwykle humorystyczny i wzruszający sprawia, że widzowie inaczej spoglądają na swoje życie.
A poza tym to chcę ci powiedzieć, że się wyprowadzam, nie?
No wiesz, chcę zamieszkać ze swoim chłopakiem, Hostixem Moltino, perkusistą. No wiesz, mówię ci to teraz, nie? No, żeby nie krzyżować twoich planów. A poza tym Hostix woli bardziej koty niż psy, więc możesz zatrzymać Axla. Chciałam paść na ziemię, chwycić ją za nogi i błagać, żeby została. Ale powiedziałam to cudownie, kochanie. Jak dzieci dorastają, to odchodzą z domu. Mamo, będzie okej! Będziemy cię z Hostixem odwiedzać. A, wiesz, Hostix powiedział, że rozwód wcale nie musi być makabryczny. Rozwód jego rodziców był boski. Dokładnie sprawdziłam prezent od okrągłej głowy. Kółko na klucze z myszką Miki z Orlando. Prawdopodobne miejsce zakupu sklep Disneya w Londynie. Mój przyjaciel Finlay powiedział: stara, im szybciej zasięgniesz porady prawnika, tym lepiej. A moja przyjaciółka Sylwia poradziła mi pana Lorenza Trippa, swojego kuzyna, adwokata. Inicjały firmy były wyhaftowane na dywanie, a na ścianie wisiał ogromny olejny obraz przystojniejszego niż w rzeczywistości rudego pana Trippa. No bo tak w rzeczywistości to pan Tripp był łysy. No. I cierpiał na chorobę Bella. Częściowy paraliż twarzy. To znaczy w tym miejscu powinnam dodać, chociaż nie chcę wyglądać na zarozumialca, że mam wujka lekarza. I jestem dosyć znana z tego, że moje diagnozy lekarskie są nadzwyczaj trafne. No więc przypadłość pana Trippa powodowała lekko wykrzywiony uśmiech. Ale do rzeczy. Co pan sądzi o ugodzie?
Zamknięcie sprawy jest zazwyczaj najlepszym rozwiązaniem. Biorę 1000 funtów z góry.
Nie mogłam spać. Nie mogłam spać, bo nie dawało mi spokoju, że powinnam była walczyć z Rozą i trzymać się mojego męża. Przecież niezależnie od kształtu jego głowy. To znaczy mam na myśli to, że jestem 49-letnią kobietą bez doświadczenia w sprawach damsko-męskich i zawodowych. To znaczy pod względem zawodowym ja byłam pracowita, owszem, ale Max nigdy nie pozwalał mi pracować na cały etat. To znaczy ja ciągle robiłam jakieś projekty peryferyjnych wystaw sklepowych, ale moje zarobki Moje zarobki były śmiesznie niskie.
Spektakl Mój Boski Rozwód to sztuka z dowcipnymi spostrzeżeniami i mądrymi tekstami, która skłania do wielu refleksji nad sensem życia. Sędziszowską publiczność zachwyciły zarówno monologi, jak i gra aktorska Anny Demczuk, która doskonale wcieliła się w swoją rolę.
Powiedziałam sobie, nie, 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 ja idę wcześniej spać, z zatyczkami w uszach. Ale mój przyjaciel Finlay powiedział, stara, jak spędzasz Sylwestra, tak spędzisz cały rok. Więc za 15 dwunasta, za 15 dwunasta gruchnęłam 4 kieliszki brandy, nie? No i poszłam do mojego lokalnego pubu, gdzie natychmiast natknęłam się na super przystojnego 30-parolatka, którego o północy poprosiłam, żeby mnie pocałował. Nie odkleiliśmy się od siebie przez 10 minut. Potem chciał mnie odprowadzić do domu. A co on sobie wyobrażał? No przecież całkowity nieznajomy. Parę dni później, kiedy wyszłam z Akslem na spacer, natknęłam się na nocnego kowboja z Sylwestra. Jezus Maria. No przecież miał najwyżej 19 lat. I pierwsze oznaki łysiny. Oczywiście spanikowałam i wpadłam do kiosku. To znaczy ja chciałabym mieć młodego kochanka, ale nie zniosłabym myśli, że nie pamiętam wszystkich utworów Beatlesów z czasów młodości. Aksel! Aksel! Obsikał stertę magazynów leżących na podłodze. Musiałam kupić 3 pierwsze z góry. Oczywiście najsuchszy egzemplarz zabrałam do domu i zagłębiłam się w kronice samotnych serc. Okres wielkoduszności, okrągłej głowy już minął. Teraz żądał kwitka na każdego wydanego pensa. Oczywiście natychmiast skonsultowałam się z panem Tripem.
Moja droga, no bądź mądra.